No dobra, kolejna osoba, która ma Huge Rainbow. Ja nie wiem, jak oni to robią, czy to jest jakaś ściema. Huge Rainbow Balloon, Balloon Cat, balloon, balonowy kot, kotek w wersji najrzadszej Rainbow. To jest naprawdę sztuka mieć coś takiego. I gościu robi trade'a. I tu już te trady są naprawdę kozackie. Powiem wam, że tu już ludzie oferują naprawdę mega, mega rzeczy. Zobaczcie, ile huge petów, chociaż szczerze mówiąc, a dwadzieścia osiem trylionów to jest warte. Tutaj jest fajne, bo ten, ta osoba Expels, link znajdziecie opi- oczywiście w opisie, ona tutaj pokazuje wartość tego, więc to jest naprawdę mega spoko. No ten trade jest taki średni, chociaż dwanaście trylionów i tak nie jest źle, chociaż te ceny są bardzo duże, ilość tych gemów w, w, w tym Pet Simulator. Kurka, cztery pety i zobaczcie, wartość dwadzieścia sześć trylionów. Niesamowite. Okej, ten tu pod... daje tylko trzy jakby, ale czternaście trylionów to jest warte, nieźle. Sprawdźmy tutaj tę ofertę. Jak myślicie, która oferta waszym zdaniem była najlepsza? No ta jest chyba taka bieda oferta, mi się wydaje. Chociaż osiemnaście trylionów, tak czy siak. No zobaczymy, słuchajcie. Ja próbuję wyfarmić sobie wszystkie... O kurde, oj, oj, oj. Uuu, ale tu idzie, ale poszło. czterdzieści jeden trylionów. Ło matko, łocie panie. Co tu się dzieje? To jest naprawdę giga oferta, słuchajcie.